Witajcie, witajcie, witajcie. Pozdrawiam was wszystkich. Coś wam powiem. <laughs> Ogólnie jestem buntownikiem. Nie jestem nikogo niewolnikiem. Nigdy nie byłem i nie będę. Jak mi to coś każe, to zawsze się będę buntował. Zawsze będę próbował się z tego wyjść. Nigdy w to nie wejść. A jak wejść, to tylko na chwilę sprawdzić, o co tam chodzi. Z czym to się je i jak to się zbiera i jak się tego pozbyć. To tak jak idzie się tą drogą, można w, w każdej chwili z niej zejść i zawrócić. Nikt wam nie każe całe życie robić tego, co nie musicie robić. Nie musicie się męczyć. Wiem. Ciężko komuś jest odpuścić, ciężko kogoś czasem jest zostawić. Różne rzeczy często, gęsto nas bolą, dobijają, ale one muszą być, muszą trwać, ale można to wszystko zmieniać. <laughs> Można wszystko. Jak się chce, to można wszystko. Jesteśmy wolnymi ludźmi. Nie musimy sobie zakładać żadnej pętli na szyję i brać kredytu na trzydzieści lat. No ale ktoś powie, no ale jak to? Ale posłuchajcie, kiedyś byli tacy ludzie i do tej pory są, co sobie żyją jak chcą, nie zakładają sobie pętli na szyję. <laughs> Kiedyś od jednego takiego słyszałem, na co mi praca i poranki bez kaca. No i fakt, pół życia przesiedział. No a teraz widzę, grzecznie chodzi do pracy. Także troszeczkę ten bunt mu minął, ale no był chwilę buntownikiem. Ale no, że zlazł z tej drogi, nie nadawał się do na nią, a ja dalej jestem buntownikiem. Robię co chcę, kiedy chcę. Aczkolwiek no, jest kodeks karny, który mnie ogranicza. Przepisy ruchu drogowego też mnie ograniczają. No niestety, czasami trzeba udawać, że się tego przestrzega. Ale przepisy są po to, aby je łamać. To nawet ci na najwyższych stanowiskach mówią, politycy i ci wszyscy inni to też tak gadają i wszystko pod siebie podporządkowują, przerabiają i robią z tym, co chcą. To się bawią. Także jesteśmy wolnymi ludźmi. Wolnymi. To jest nasze życie i nasz wybór, co z nim zrobimy. Nie musimy się poddawać tym szkołom, naukom. Siedzieć i się uczyć latami na studiach. <laughs> Nie musimy tego robić, bo tak naprawdę życie nas tego uczy. Mi kiedyś, jak chodziłem do ekonomika, E, dyrektor powiedział, że w Polsce są ludzie tak ograniczeni, jak dopadną jednej pracy, to siedzą w jednej. W Ameryce zmieniają często gęsto miejsce zamieszkania i tak to jest. Ja teraz wylazłem na ten spacer, mam na ręce nieumyte. Czarne. Bawiłem się z psami i nie chciało mi się nawet myć. Mówię, wyjdę, nagram jeszcze ten film. Pozamykałem pieski. Każdy w swoje miejsce. Młoda jeszcze śpi ze mną. Ale mówię, można żyć po swojemu. Tylko trzeba robić to, co się lubi. Nie można być niewolnikiem i się męczyć. Jeżeli cię coś męczy, wytrwaj chwilę, poobserwuj. Ale jak cię już to za mocno męczy, to z tego wyjdź. Jeżeli nie robisz oczywiście nikomu krzywdy. Bo mi kiedyś ktoś zrobił krzywdę. Choć może nie mi, moim dzieciom, bo ogólnie ja jestem samotnym ojcem. Córka właśnie dzisiaj skończyła dziewiętnaście lat, synowie niedługo kończą piętnaście. I ktoś nas porzucił przez swoją głupotę. Skrzywdził. No bardziej nie mnie, a moje dzieci. Także to też, jak się buntujemy, to nie możemy nikogo krzywdzić. Musimy tak robić, żeby było wszędzie dobrze. Cały bunt polega na tym, żeby wszędzie było dobrze i żeby wszyscy byli uśmiechnięci. Nie można się tak buntować, że się wszystko sypie i wszędzie są łzy i wszyscy płaczą. Nie, tak nie róbmy. Tak nie róbmy. To jest złe i to jest słabe. Także pozdrawiam wolnych ludzi. Nigdy nie bądźcie niewolnikami. Bądźcie buntownikami. Bunt! Buntujcie się! Buntujcie się! <laughs> A sarna gdzieś się w tle odezwała. <laughs> Zaczęła szczekać. <laughs> Bywajcie! Sia!